Dimitri opowie, co zrobić z tym dorszem teraz.
Pierwsze, co mu zrobimy, weźmiemy to wspaniałe foliwo, mówisz mas, tak?
Tak, oczywiście papier saga, wszystkie takie, drodzy Państwo, znacie.
Papier.
Do gotowania, do pieczenia.
Ja myślę, robimy trochę oliwek z oliwek. Grecja biedny kraj, ale oliwek z oliwek ma dużo i najlepiej, myślę, tak?
Strasznie drogą, tak, strasznie drogą w tym biednym kraju, ale...
Tak, strasznie drogie, ale najlepiej oliwek z oliwek, tak? Na świat.
Oprócz Hiszpanii i Włoch, tak.
Oprócz Hiszpanii i Włoch.
Izraela, tak jest.
Dorsza solimy.
Sól, pieprz, tak, natomiast pytałem się Dimitriosa, dlaczego nie wyciąga ości, tak jak teraz jest filet, tak? On mówi, że po pieczeniu lepiej, łatwiej odchodzi.
Z... Dlatego pokażę zaraz, jak pieczenie będzie bardzo dobre chodzi. Bardzo łatwo chodzi to.
Ja zaniosę, pozwolisz?
I damy to piec. Pół godziny, pół godziny dwieście.
Temperatura dwieście stopni, pół godziny, tak jest. Wyciągamy ość. Ości nie może być, ponieważ będzie ciężko później przy krojeniu. Tej ryby nie mielimy, tak? Kroimy ją. Rybę kroimy w tak zwaną brunoise, czyli równą kostkę o równych kształtach pół centymetra na pół centymetra.
Wspaniała. Chleb. Weźmiemy to skórę.
Chleb kroimy w kostkę. Ja myślę tylko, że żytniego, by, by nie dawać lepiej żytniego, ponieważ może być zbyt kwaśna później nasza ryba.
Wystarczy, na tyle wystarczy.
Dodajemy czerwoną, <clears throat> czerwoną paprykę pokrojoną w kostkę, cebulę pokrojoną w kostkę, dymkę, doprawiamy ziołami. Dodajemy jajko, mieszamy na masę, na jednolitą masę. Panierujemy w bułce tartej i zapiekamy znów w piekarniku. Temperatura dwieście stopni, dziesięć minut. W tym czasie obieram bób. Przesmażymy ten bób z boczkiem i z cebulą. Do bobu idealnie, idealnie komponuje się czosnek, tak? Można dać ząbek czosnku. Dobrze, boczek ląduje na naszej patelni, czosnek.
Dobrze.
Takie kulki możemy usmażyć na przykład w głębokim tłuszczu, natomiast y, pieczenie w piecu jest o wiele na pewno zdrowsze. Y, ryba zachowuje swoje wartości, ponieważ nie przedostają się do oleju. Piec dwieście stopni, temperatura dziesięć minut. Po dziesięciu minutach mamy piękny, złoty kolor na naszych y, krokietach z dorsza.
Krokiety dorsza.
Układamy je na talerzu.
Układam.
Danie będziemy kończyli rukolą i świeżymi liśćmi ziół. Bazylią, tymiankiem, dekoracyjnym rozmarynem.
Jako że na talerzu znalazła się sałata, nie zapominajmy, żeby zawsze ją skropić delikatnie oliwą z oliwek. Szefie, proszę bardzo. Nasze danie gotowe.